Witam Ciebie w kolejnym materiale wideo z cyklu Pamiętnik Carnivore'a. Dzisiaj już podsumowanie takiego dłuższego okresu czasu, faktycznie czasu, który upłynął od momentu rozpoczęcia przeze mnie diety ze zdecydowanie mniejszym udziałem roślin, zdecydowanie większym udziałem mięsa. Faktycznie troszeczkę czasu już minęło, nastąpiło znowu kolejnych parę zmian i no, oczywiście popełniłem parę kolejnych błędów. Tak, tutaj muszę powiedzieć, że oczywiście te błędy występują i tak jakby się mogło wydawać, błędów popełniać nie powinienem, ale nie popełnia błędów ten, który nic nie robi. No i przede wszystkim najważniejsza rzecz, tak generalnie chciałbym Ciebie prosić o odnoszenie siebie, odnoszenie jakby tej samej zasady do siebie w kwestii wyciągania wniosków. Jest to po prostu wyciąganie wniosków, bo pamiętaj o tym, że organizm ludzki ciągle się zmienia i to, co działa dzisiaj świetnie i wyśmienicie, niekoniecznie jutro musi się sprawdzać w 100%. I tak jak stosowałem dietę carnivore'a po raz pierwszy w 2003 roku, tak mi się wydaje, albo drugim roku, tak podejrzewam, że to, co wtedy wychodziło bardzo dobrze, świetnie, wyśmienicie, teraz by nie wyszło tak dobrze, a to, co teraz wychodzi, pewnie byłoby w zupełnie innym kształcie wówczas tyle lat temu. Zatem, co u mnie nastąpiło, jakie rzeczy zauważyłem? Dzisiaj skoncentruję się może na dwóch rzeczach. Po pierwsze, może wejdźmy tutaj w to, co z kolei zauważyłem. Cóż, wątróbka w pewnym momencie przestała mi smakować. <laughs> Oczywiście tutaj może być to tak błaha informacja, ale pod tym kryje się pewien przekaz, a mianowicie to, co często powtarzam, że jedzenie na siłę nie jest często najlepszym, powiedzmy, rozwiązaniem, kiedy to rozwiązanie siłowe po prostu się nie sprawdzają, ponieważ nie słuchamy naszego organizmu i nie weryfikujemy informacji, które po prostu otrzymujemy od naszego organizmu, a na to powinniśmy zwracać szczególną uwagę i przywiązywać szczególną baczność. Zauważ, że tak jak u mnie powiedzmy w pewnym momencie pojawił się taki ciąg na wątróbkę, tak w pewnym momencie to na chwilę ustało, a później się znowu pojawiło. Więc absolutnie tego staram się słuchać, staram się to szanować i tak też postępuję, robiąc tutaj wiele rzeczy przede wszystkim w zgodzie z moim organizmem, więc normalne było to, że w momencie, kiedy stosowałem na przykład wątróbkę codziennie, automatycznie przyszedł taki moment, kiedy organizm tego już nie chciał, a później znowu zechciał, więc cóż, jakby tutaj informacja jest taka powiedzmy na wyższym poziomie percepcyjnym. Jeżeli chodzi o mięso, zauważyłem, że zdecydowanie lepiej wchodzi mi mięso mielone. No cóż, jakby jedną z wad diety carnivore'a jest to, że trzeba sobie często w tych zębach tam dłubać, powiedzmy, bo jedząc mięso, faktycznie to <laughs> mięso Gdzieś tam w te zęby wchodzi. W przypadku mięsa mielonego to się trochę rozwiązuje. No i faktycznie troszeczkę większa zawartość tłuszczu, tak jak ma to miejsce w przypadku mięsa mielonego, szczególnie w Polsce, bo zauważ, tam troszeczkę tego, podejrzewam, tłuszczu często się troszeczkę, wydaje mi się, dodaje. Chyba że kupujesz sobie na przykład, chyba że tak jak ja kupuję czasami karkówkę, kawałek mięsa i proszę o zmielenie, no to jest inna sytuacja, ale faktycznie tego rodzaju formuła mięsa zdecydowanie bardziej mi pasuje i jest to ok. Zatem szybciej mi to idzie i zdecydowanie łatwiej. Co zauważyłem, to totalne zniechęcenie do ryb. Nie wiem, dlaczego tak się stało. Nie oglądałem żadnych nowych odcinków związanych ze stopniem zanieczyszczenia mórz czy oceanów, a pomimo wszystko naprawdę ryby mi absolutnie nie smakują. Po prostu nie wiem, co się zadziało, ale być może organizm, który ma do dyspozycji mięso, jajka, też nabiał, no powiedzmy rybami w żaden sposób nie chce się wspomagać i czasem właśnie zdarzało się, że zjadłem to na siłę, nie robię tego więcej, po prostu ryby przestały mi smakować, nie wiem dlaczego. Rośliny nie wchodzą, ale z wyjątkiem owoców jagodowych. I tutaj faktycznie, tak jak, no cóż, to musi naprawdę bardzo stać się coś na poziomie bardzo dużego wydatkowania energetycznego, żeby zachciało mi się jeść węglowodanów, głównie ryżu, jeżeli już to sobie dodawałem czasami ryżu, przy skrajnych wysiłkach. Tak, pamiętaj o tym, że znowu, gdybyśmy chcieli się trzymać ściśle diety carnivore'a, no to powiedzmy, nawet jeżeli to mówi Shawn Baker, nawet jeżeli to mówi dr Scheffer, to nie ma to znaczenia i nie ma to odniesienia do ciebie, ponieważ tak jak w moim przypadku, jeżeli ja mam wysiłek fizyczny, nie wiem, idę i wydatkuję w danym dniu, na przykład od rana 2-4 tysiące kilokalorii, czego oczywiście człowiek pierwotny nie robił, tak? Bo powiedzmy sobie szczerze, takich wysiłków człowiek pierwotny nie miał raczej, bo polowanie wyglądało zupełnie inaczej i nie było tak, że siłował się ze zwierzakiem przez 4 godziny, tylko albo wóz, albo przewóz, albo był śniadaniem, albo miał śniadanie. I powiedzmy przy takich długookresowych, mocnych wysiłkach fizycznych po prostu czuję potrzebę, że muszę sobie węglowodanów douzupełnić i tak też robię. I nie mam zamiaru się tu przejmować tego, że teraz część osób powie, że to już nie jest dieta carnivora, czy to jest dieta carnivora, ale zmodyfikowana, albo coś tam innego. Absolutnie się tym nie przejmuję, tak jak nie przejmuję się wieloma rzeczami, tak jak już wiesz, nie przejmuję się tym, że wszyscy obstawiają czarnego konia pod tytułem poziom ciał ketonowych, na którego ja raczej nie zwracałbym absolutnie żadnej uwagi, bo nie ma to absolutnie w niektórych przypadkach żadnego znaczenia w przypadku osób, które po prostu chcą mieć normalny, właściwy poziom siły i energii. Zatem tutaj oprócz tych czasem węglowodanów, które Dodaję, faktycznie muszę naprawdę mocno się wysilić, żeby dodać tego ryżu troszkę więcej, to jest 50 gramów i no po prostu patrzeć nie mogę dalej. No tak, owoce jagodowe na przykład świetnie mi wchodzą, truskawki świetnie mi wchodzą, także tutaj jeżeli chodzi o rośliny, tego rodzaju wrzut jest dla mnie jak najbardziej ok. Tak jak powiedziałem, muszę czasami węglowodanów doładować i to, co powiem Tobie wielokrotnie i powiem też odnośnie Ciebie. Nie zwracaj uwagi to, jak je sąsiad. Nie zwracaj uwagi, chyba że chcesz po prostu na początku dowiedzieć się, jakie są ogólne zasady, tak? Nie zwracaj uwagi na to, co mówią autorytety. Nie zwracaj uwagi na to, co mówi Przemysław Bulski, chyba że chcesz właśnie poznać jego tok myślenia, bo w praktyce i tak najważniejszą informację, jaką muszę wziąć pod uwagę, to Twój organizm. Jeżeli, tak jak powiedziałem, nawet sam autor książki na temat diety carnivore'a, chociaż widzisz, kiedyś książek nie było i nie nazywano tego nawet dietą carnivore'a i nie wiem, czy powinno się to nazywać dietą carnivore'a, no bo kim jest karniwor i gdzie jest ta granica, która powoduje, że przestajesz być karniworem albo zaczynasz być karniworem. Znowu, dieta zgodna z książką, powiedzmy, Shawna Bakera, nawet jeżeli on powie, że powiedzmy dieta carnivore'a powinna wyglądać tak, a inaczej, no on nie przewidzi tego, że nie wiem, ja 2-3 razy w tygodniu mam wysiłek fizyczny po 2-4 tysiące kilokalorii, które spalę w przeciągu 4-5 godzin i po prostu muszę, czuję organizm w jakiś sposób wesprzeć. Więc tutaj znowu w Twoją stronę, w stronę Twojej mądrości, Twojego rozsądku i Twojego szacunku w odniesieniu do Twojego ciała, rób to, co podpowiada Ci organizm, bo to jest niesłychanie ważne. Tak jak powiedziałem, jest w internetach gro ludzi, którzy uzurpuje sobie prawo do twierdzenia tego, że ta dieta to jest ketogeniczna, a powyżej, jak będzie 1% powyżej, to już nie jest ketogeniczna, że taki poziom ciał ketonowych to jest dieta ketogeniczna, a powyżej czy poniżej takiego poziomu to nie jest dieta ketogeniczna, że jak zjesz owoce, to jest dieta carnivore'a, czy to nie jest już dieta carnivore'a, albo dieta carnivore'a jest wtedy, kiedy zjesz 10 albo 12,5 grama. Także tutaj nie bawmy się w nazewnictwo, nie bawmy się w klasyfikację. Pamiętaj o tym, że masz wypracować swój sprawdzający się tobie protokół żywnościowy i tak jak powiedzmy wzorując się na diecie carnivore'a wykminiłem, stworzyłem swój własny styl, tak zachęcam Ciebie do tego samego, gdzie, no cóż, moim głównym przekazem jest zwracaj uwagę na swoje ciało bardziej niż na ciało sąsiada. Zwracaj uwagę bardziej na swoje ciało bardziej niż na to, co mówią wszelkiego rodzaju autorytety, ponieważ one nie przewidzą tego, że na przykład w Twoim przypadku jest nieco inaczej, albo bardzo inaczej, albo bardzo, bardzo mocno inaczej, ponieważ Twój stan zdrowia czy poziom aktywności fizycznej mocno odbiega od zamysłów i założeń autora, które są mocno ograniczone. Oczywiście nikogo nie oceniając, bo tutaj niepodobna przewidzieć wszystkich wariantów i wszystkich okoliczności. Zatem tutaj z Tobą się chciałem tym podzielić. Faktycznie od rana bardzo ciężko mi jest jeść, jeżeli miałbym rano pomyśleć o zjedzeniu mięsa, No cóż, nie ma takiej możliwości, do którejś tam godziny po prostu nie potrafię jeść mięsa, powyżej którejś godziny już to mięso może się pojawiać, ale tak się to tutaj mój organizm wyregulował. I teraz to jest to, co chciałbym się, to czym w pierwszej kolejności chciałem się z Tobą podzielić. Natomiast chciałbym tutaj wrócić jeszcze do jednego zagadnienia. Momencik. Łyk kawki. Zniknęły mi wszystkie slajdy? Nie, nie zniknęły. Dobra. Ok. I teraz tak. Jak zacząć? Gdyby ktoś mnie zapytał teraz, jak zacząć dietę carnivore'a, powiedziałbym w ten sposób. Zwróć uwagę na przede wszystkim mięso odpowiedniej jakości, na jaja i na wodę, spożycie wody i na elektrolity. Suplementacja elektrolitami, bo tego absolutnie bym w żaden sposób nie wyłączał, choćby nie wiadomo jak autorytet światowej klasy, czy poziomu, czy pokroju powiedział mi, że tak muszę. Po prostu dużo wypłacam, potrzebuję elektrolity, uważam, że u większości ludzi jest deficyt magnezu, potasu i tego się trzymam jako powiedzmy faktów wywiedzionych z jakichś tam badań, tak? No nie wyssałem sobie tego z palca, a przede wszystkim też potwierdziłem to na poziomie swoich własnych obserwacji. Oczywiście najlepiej grass-fed, ale jeżeli masz wołowinę, wieprzowinę, drób, cóż, powiem Ci szczerze, że tutaj akurat, tak jak powiedziałem, u mnie sprawdza się świetnie mięso mielone, bardzo szybkie do przyrządzenia. No i nie ma czegoś takiego, jak często jest w przypadku tych włókien mięśniowych, które się żuje, a później wyjmuje z pomiędzy zębów. Teraz, wiem, że teraz być może ta perspektywa tej diety nie jest zbyt kolorowa. Faktycznie tutaj na początku miałem takie ciągoty do zielonych warzyw, ale później zastanawiałem się, czy aby na pewno nie jest to kwestia tylko i wyłącznie przyzwyczajenia. No i tego się pozbyłem, nie mam nawet czegoś takiego, że chciałem sobie zrobić sałatkę. Chyba że właśnie, co zauważyłem, że jeżeli nie wypiję odpowiedniej ilości wody, to wtedy te warzywa zaczynają się gdzieś tam pojawiać. Jeżeli chodzi o doładowania, tutaj ja stosuję doładowania okazjonalne, czyli w momencie, kiedy mam super ekstra duży wysiłek fizyczny, no to wtedy wrzucam sobie na przykład owoce jagodowe, truskawki, czasem nawet banany, a do tego ryż biały w ilościach, nie wiem, 50 gramów, może 100 w dwóch posiłkach, jeżeli faktycznie mocno przesadziłem z tym poziomem aktywności fizycznej. I to jest to, co uważam jest dosyć istotne. Jak dzień sobie ja akurat rozkładam i tutaj może tu u Ciebie być zupełnie inaczej.
Jeżeli na przykład zjadam już pierwszy posiłek, no to staram się zjeść coś, co mnie stabilizuje. I tak jak powiedziałem, od samego rana raczej nie jem. O, zdarza się, że czasami wstaję po prostu o godzinie 4, więc wtedy siłą rzeczy raczej jedzenie nie wchodzi w rachubę. Więc jeżeli jem już godzina, nie wiem, 11, 12, faktycznie przychodzi czas na mięso, na jajka, na nabiał i to jest pierwszy posiłek. Nabiał wrzucam sobie w środku dnia, na przykład z jakimiś owocami jagodowymi albo truskawkami. Faktycznie zauważam, że w ciągu dnia brakuje mi delikatnie tej nut takiego paliwa, mózg delikatnie zaczyna spowalniać i wtedy przychodzi moment, kiedy nabiał przychodzi mi z odsieczą. Zazwyczaj jest to na przykład ser biały z jakimś kefirem i do tego jeszcze owoce z cynamonem. I faktycznie fajnie to na mnie wpływa, powoduje, że automatycznie ten poziom sił jest jakby uzupełniony. Później wieczorem wrzucam sobie na przykład mięso, owoce i ryż. I tego ryżu, tak jak powiedziałem, czasami jest 50, czasami jest 100 gramów w dwóch posiłkach, bo na przykład zjem jeden posiłek i czuję, że jeszcze nie jestem zaspokojony, więc jem kolejny. I faktycznie tak jem. Tak jak powiedziałem, jeżeli chodzi o organy, no tak jak z wątróbką, w pewnym momencie delikatnie się chyba tym przejadłem i teraz pojawia się taka okazjonalna ochota, że zjadłem wątróbkę albo zjadłem coś innego, więc te organy, no to już jest kwestia taka uzupełniająca. I tu polecam Ci zacząć między innymi w ten sposób, jeżeli chcesz zacząć bez żadnych stresów, ufając swojemu organizmowi i go bardzo bacznie obserwując, dlatego w tej kolejności ten filmik ułożyłem. 5 błędów, no tutaj powiem Ci, chciałem wypisać 5 błędów, ale powiem Ci o 3, nie ma tych 5. Wydaje mi się, że pozostałe się zawierają między innymi w tych 3 podstawowych, więc pierwsza podstawowa sprawa, za mało posiłków. Były momenty, kiedy ufałem jakby szczególnie na początku swojemu organizmowi w tym względzie, że nie było w ogóle u mnie łaknienia, ale bardzo ważna rzecz, w momencie, kiedy podniosę sobie mocno ten poziom kortyzolu poprzez na przykład skrajny wysiłek, no to automatycznie niezbyt mocno mi się chciało jeść. Dopiero w momencie, kiedy otwarłem okno żywieniowe już o jakiejś tam godzinie, delikatnie mówiąc na przymus, dopiero wtedy pojawiało się u mnie łaknienie troszkę większe, ale musiałem faktycznie okno otworzyć na przymusie. Dlaczego tak? No pewnie w naturze, gdybym był takim człowiekiem pierwotnym, mocno bym się tym nie przejmował, no bo zawsze mogę iść wcześniej spać, zawsze mogę przespać troszkę więcej, zawsze mogę troszkę więcej wypocząć, ale tutaj w życiu, w realiach życia codziennego niestety tak nie jest i zdarzało się, że na przykład nie zjadłem odpowiedniej ilości posiłków i następnego dnia od samego rana raz czułem łaknienie, a dwa czułem się mocno osłabiony i dopiero musiałem przeczekać jeden kolejny dzień, żeby dojść do siebie, więc po prostu mi się to nie opłaca i staram się tych posiłków pilnować, żeby ich było 3 co najmniej, do 4, nawet czasami 5.
Za mało wody i elektrolitów, to za każdym razem zauważam, że w momencie, kiedy piję za mało wody, po prostu ta gospodarka elektrolitowa, no bo to się z tym wiąże, u mnie <clears throat> od razu jest zaburzona i staje się słabszy. Kolejnym błędem, który popełniłem, oczywiście to jest u mnie klasyka gatunku, czyli za dużo treningów. Czyli widzisz, to jest to, że można powiedzieć, i tu przyznaję się do tego otwarcie, bardzo często zdaję sobie z tego sprawę i uświadamiam, że ja jestem osobą uzależnioną od treningów i tutaj nawet nie chodzi o to, że nie wiem, robię je po to, żeby się zbudować, bo kulturystą nie będę i nigdy nie byłem. Chociażby wyrażając szacunek w ich stronę i mówiąc o tym, że nie mam porównania do nich. Jest to po prostu zupełnie inny sport i zupełnie inne dyscypliny mnie interesują, więc to nie jest związane z tym, że przez tą większą ilość treningów chcę się zbudować, bo przecież widzisz, regeneracja i odpoczynek w kulturystyce na przykład jest mega ważny, więc taka ilość treningów nie sprzyja wzrostom, ale tak faktycznie bywa czasami, że uruchamia się u mnie ten impuls, wykonam tam 2-3 sesje, na przykład pod rząd i okazuje się, że dobra, już teraz jest moment, kiedy mogę przystopować. Podejrzewam, że u wielu ludzi jest też tak, że zachęceni pierwszymi pozytywnymi rezultatami, które są naprawdę sprzyjające, po prostu zaczynają się wkręcać, chcą tych rezultatów szybciej, więc więcej wykonują treningów, podbijają sobie kortyzol dokładnie tak, jak u mnie się to czasem dzieje. No i to może całkowicie wysabotować twoje rezultaty, wysadzić cię z miejsca, w którym normalnie byś był, ale tutaj powiedzmy przesada nigdy nie jest dobra. Metoda złotego środka to jest to, co chyba działa i sprawdza się zawsze i wszędzie. Zatem <clears throat> podsumowując to wszystko, zauważ, że chciałbym Ciebie prosić o to, za każdym razem, na każdym etapie stosowania diety, zwracaj uwagę na swój organizm, zwracaj uwagę, czego organizm potrzebuje. Czy to są większe ilości węglowodanów, czy to są większe ilości elektrolitów. Nie zwracaj uwagi, proszę Cię, ściśle na te ciała ketonowe, którymi to poziomami ludzie licytują się w internetach. Nie ma to absolutnie sensu, nie ma to absolutnie związku z, nie wiem, dobrym samopoczuciem, poziomem energii, czy nawet zdrowiem w końcowym rozrachunku. Jeżeli będziemy się kierować tylko tym, wyłącznie tylko tym parametrem i po prostu, no, jeżeli masz ochotę na węglowodany, to je najzwyczajniej w świecie zjedz. Oczywiście staraj się, żeby to było bliskie natury, tak jak to jest tylko możliwe i staraj się, żeby to nie były ilości, które, nie wiem, zaleją ciebie i uśpią i spowodują, że przybijesz gwoździe, a następny dzień będziesz żałować powoli wracając do normy, więc nie o to tutaj chodzi. Chodzi mi tutaj o to, że powiedzmy, jeżeli coś jest ponadnaturalne, ponadzwyczajowe, tak jak mówię, jakiś mega duży wysiłek fizyczny, który normalnie u człowieka pierwotnego by nie wystąpił, no to od razu miej domniemanie, że trzeba coś wyjątkowego również zrobić po stronie szybszej regeneracji czy odnowienia poziomu glikogenu w mięśniach. I tak bym to podsumował. Jeżeli chcesz zacząć, sprawa jest prosta. Pamiętaj o elektrolitach, pamiętaj o wodzie, pamiętaj o tym, aby ta ilość treningów nie była za duża, szczególnie na początku, no bo jeżeli zajedziesz układ nerwowy, bo zauważ, są dwa rodzaje przetrenowania. Możesz przetrenować się na poziomie mięśniowym i na poziomie układu nerwowego. To przetrenowanie na poziomie układu nerwowego jest zdecydowanie bardziej uciążliwe, po prostu odcina Ci wszelki entuzjazm, zapał do pracy i życia, czego oczywiście nie chcesz, bo przecież chcesz się czuć dobrze, czego życzę Tobie z całego serca, pozdrawiając serdecznie, mając nadzieję, że przekazuję Ci kolejną, być może wartościową dla Ciebie porcję informacji, zapraszając na kolejną sesję Q&A, którą będę nagrywał już niebawem i być może, jeżeli masz jeszcze chęci, zadaj jakiś temat, zarzuć jakiś temat, do którego miałbym się odnieść, na który miałbym nagrać, bo no cóż, chciałbym, żeby to było bardziej tworzone dla Ciebie, a nie pod publikę ogólnie, czy w sposób marketingowy, tak jak robią wszyscy. Jeszcze raz dziękuję Ci za Twoją obecność, serdeczności. Pozdrawiam. Trzymaj się, cześć.